Ja bym to ujął w trzech słowach. Wizja, ludzie, technologia. Te trzy rzeczy i w tej kolejności wymienione, jeżeli mamy to zapewnione na poziomie organizacji, czyli mamy wizję, wiemy, do czego chcemy dążyć i jak to chcemy osiągnąć, mamy dobranych ludzi, którzy będą realizować tę wizję i na końcu mamy dobraną odpowiednią technologię i jesteśmy w stanie zrealizować wizję klienta, obraz klienta 360 stopni. Data Economy Congress bardzo fajnie się wpisał w obraz gospodarki w obecnym czasie i stał się takim wyróżnikiem trendów w tym obszarze, w obszarze danych i to jest bardzo fajne. Trzecia edycja udowadnia, że ten trend jest zachowany.